w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Serdecznie. Dzisiaj rozpoczynamy naszą akcję zbiórki nakrętek, do której jako powiat kolski zaprosiliśmy kolegę Sebastiana Szczesiaka oraz Stowarzyszenie W Koło Pomagam, dzięki którym, dzięki ich działaniom, jak wiecie Państwo, w mieście Kole pojawiło się już pięć serduszek.
Dzień dobry.
Dzisiaj prezentujemy szóste, które znalazło się pod budynkiem Starostwa Powiatowego w Kole. Ruszamy z akcją zbiórki nakrętek. Głównym naszym celem, w zasadzie mamy dwa cele, bo oprócz promocji powiatu kolskiego chcemy spróbować pobić rekord Polski w ułożeniu herbu powiatu kolskiego z nakrętek. I takim celem pośrednim oczywiście przy okazji tego, równie bardzo ważnym, jak nie, jak nie najważniejszym, jest cel charytatywny, który tutaj wspólnie z kolegą Sebastianem i Stowarzyszeniem W Koło Pomaga ustalimy pod koniec zbiórki naszej akcji. Będzie uzależniony on oczywiście od ilości zebranych nakrętek, bo wtedy będziemy mogli sobie zobrazować, jak ten cel, jakiej skali charytatywny nam zostanie zrealizowany.
Że to jest fantastyczny pomysł, że starostwo, pan, pan sekretarz wyszedł z taką inicjatywą, ponieważ możemy pokazać, że jakie mamy społeczeństwo w Kole i w, w powiecie kolskim, pomocne, otwarte na pomoc potrzebującym oraz to, że potrafimy się bawić, że poprzez po prostu pomoc innym możemy pokazać również zabawa, zabawa jaką jest utworzenie tego herbu. Do tej zabawy, pomocy zapraszamy wszystkich mieszkańców. Można wrzucać do każdego serca. Oczywiście to serce tutaj pod powiatem, pod starostwem powiatowym jest sercem ostatnim, ale do każdego można wrzucać serca. Każde z tych nakrętki z tych serc będą wykorzystywane do tworzenia wspólnego herbu starostwa powiatowego.
Zależy nam na czterech kolorach, z których składa się herb powiatu, czyli kolor czerwony, żółty, biały i czarny. I to z tych właśnie nakrętek tego koloru, no, jeśli się uda, to spróbujemy pobić ten rekord Polski. I na tych nakrętkach nam zależy oczywiście, pozostałe nakrętki, które zostaną zebrane w tych wszystkich serduszkach, również nie zostaną zmarnowane, bo w całości później w konsekwencji wszystko to zostanie przeznaczone na wspólny tutaj nasz cel charytatywny, o którym myślę, że pod koniec akcji Państwo się dowiecie.